Cześć, z tej strony Kuba. Będziemy dzisiaj nagrywać oczywiście Minecrafta. Mam nadzieję, że Wam się filmik podoba. Stawcie łapkę w górę. Stawcie pod kanałem. Jeszcze nie śmiejcie się ze mnie w komentarzach. Dziś będziemy budować takie jakby wieżę strzelnicą. Ja uczę, jak budować. No to dzisiaj z nami nie będzie. On coś robi, nie wiem co. Zaraz przyjdzie, więc się przywita. To nowy serwer. Trzy, zrobię. Hop. Hop. Zaczynamy. Niech się załaduje i pokażę wam, jak to zbudować. Nie śmiejcie się ze mnie w komentarzach, proszę. Zostawcie subskrypcję. Jak chcecie, to byłoby miłe, jeżeli byście zasubskrybowały i zostawcie łapkę w górę, proszę. Dzwoneczek. Nie śmiejcie się ze mnie w komentarzach. Zobaczycie, jak to wygląda. Będę się starał. Każdy w końcu się stara coś zbudować. Każdy wie. Ale staram się. Oczywiście oglądajcie mnie, zasubskrybujcie łącznie Natana. Dziś będziemy budować taką wieżę. Więc widzimy się, jak ją połowę zbuduję. Spa. Cześć! Dzisiaj będzie jednak z nami Natan, powie coś. Mów.
Siemano kolano, z tej strony Natan.
Nie dziwcie się, że Natan mówi się na kolano, jakby co. No, Natanowi też zostawcie łapkę, subika.
A my, wiecie, będziemy chyba grali w Minecraft albo w Roblox.
Albo Brawl Stars. Mhm. Zobaczcie efekt końcowy. Tak się prezentuje moja wieża. No nie jest taka fajna.
Dobra,
Tu są skrzynie. Tu jest. Tu będzie otworzyć. Nie śmiejcie się ze mnie w komentarzach.
Gramy dzisiaj w Minecrafta.
No będziemy. Okej, pa. Powiedz pa.
Pa!